Nie. Nie poinformowałam ich. Kochani musieli bez zabezpieczenia, bo tato nalegał.
Mhm. Wiesz, że twoja koleżanka też powinna złożyć zeznania?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby wam pomóc.
Dziękuję. Postanowiłam powiedzieć wszystko. Czuję się upokorzona. Teraz nie wiem, jak powiem rodzicom o tej chorobie.
Byłam bardzo poruszona zeznaniami tej dziewczyny. Młoda, naiwna, liczyła na szybkie pieniądze bez wysiłku. Teraz to najważniejsze udowodnić temu mężczyźnie winę, chociaż nie zwróci jej to zdrowia.
Monika nakłoniła również przyjaciółkę do złożenia zeznań przeciwko Nigeryjczykom. W trakcie przesłuchania okazało się, że Simon zgwałcił Anię. Dziewczyna przekazała policji zdjęcie podejrzanego oraz informację, gdzie może przebywać. Funkcjonariusze postanowili działać natychmiast.
Dzień dobry. Agnieszka Kopacz, Komenda Stołeczna Policji. Pan Simon Egbuna?
No. My name is John Owen. I don't speak Polish.
Passport or driving license? Koniec tej szopki! Jesteś podejrzany o gwałt i zawarcie małżeństwa celem zalegalizowania pobytu w Polsce. Wyjaśnimy sobie na komisariacie.
Monika walczy z depresją. Jest pod stałą opieką psychologa. Poddała się również terapii antywirusowej. Liczy na jej skuteczność. Wyprowadziła się od Ani i nie chce utrzymywać z nią kontaktu.
Cześć.